Dzisiaj Wieża Skarbów, województwo dolnośląskie. Idzie ekipka. Wszyscy się zbierają i idziemy na miejsce zbiórki.
Cześć.
Dzień dobry. Staje nasz Winder. Marcin pracuje nad nim. Piękny jest.
Może być?
Bardzo. Templi.
To ja.
E, nasz kamerzysta. I ekipa.
Halo, moi drodzy.
Ekipa. I czekamy na kolejeczkę do rejestracji.
A to nie.
Ale dobra, ale nie. Ale jak ty wejdziesz w swoje, to co mi wysłałeś, to jest dokładnie to samo.
<laughs> Okej.
Na zgłosz foro.
I zobaczymy, jak duża jest kolejka. Ekipy się zbierają. Wbijam piąteczki. O, jeszcze troszkę przed nami. No i dzisiaj tereny leśne.
No ale tam przy
Tak, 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 tak. O trzynastej po prostu jest poczęstunek. Hello. Radia załączcie.
O, jakie ładne ujęcie ze słońcem. O, super. Promienie, piękne.
Hello.
No to idziemy.
Szukamy, szukamy.
Tutaj może zobacz w tym dołku coś. No. A, jednak. Coś jest. Pierwszy sygnał. Chcesz ci podtrzymać?
Nie.
Mamy pierwszy sygnał. Jakie piękne słońce. Oby tak zostało do końca dnia.
Tutaj Natka coś wykopuje.
No coś na pewno.
Zobaczymy co.
Zanim wykopiemy, to minie trochę czasu.
E, dobrze będzie.
Dobra. Mamy łuseczkę. Pierwsza znajdka. Także zaczyna się pięknie.
Super. Okej. Jest.
Marcin!
My też mamy sreberko.
Chyba.
Tak. <laughs>
Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale co to jest?
Zobacz.
To jest to czytelne dość.
To tak jakby, nie?
Srebro.
Tutaj do, chodźmy tutaj do...
Mhm.
Na drugiej stronie jest bardziej widoczne.
No monetka jak nic na pewno, ale to jaka?
Kurde, ja nie mam moneciarki.
To jest Ferdynand jakiś albo coś, widzisz?
Ale srebro?
Tak, no pewnie, no.
O, Natka,
Pięknie, gratulacje.
Dziękuję.
zobacz, dwa sygnały obok siebie, pięknie.
Drugi sygnał. Woo! Fajnie. Patrzcie, jakie piękne.
Tak.
Nieprawdopodobne.
Patrzcie.
No.
Trzeba szukać sreberek.
Nice. Tak.
Znaczy się, dobrze, to idę. Będę muszę się pochwalić. Aha, no to dobrze. Taki bardzo ładny guziczek.
O, fajne.
No, drugi jest jeszcze ładniejszy. Takiego w życiu nie widziałem.
Okej. O, super.
Dupka, ale to zaraz znajdzie ten. Jeszcze jakaś monetka mi wpadła, ale zanim ją znajdę...
O,
O, jest. Nie wiadomo, co to jest.
jest, może to jest sreberko też.
Może nie, ale może z słabej próby.
Ej, no,
Być może. No.
no fajnie.
Także jest fajnie.
Super.
Miejsce jest bardzo obfite skarby, tak, fantodajne.
Obfite w skarby. Zapraszamy na, na Dolny Śląsk. Zapraszamy dużo skarbów po niemieckich.
Zapraszamy. Tylko nie za dużo ludzi, ale zapraszamy.
A. <laughs>
Dziękuję bardzo.
O, dobry sygnał. O, pięknie piszczy.
No i co?
Co to jest? Piękny, piękny syr.
Co to jest? Dowiemy się.
Ten piękne średniowieczne malunki.
Pasztet z drobiu.
<laughs> Średniowieczny pasztet. Pięknie. <laughs> A weź pokaż teraz, co znalazłeś. Zaprezentuj swoje skarby, znaleziska dzisiejsze.
Hmm.
Tak zrobimy, że od razu.
Tu jest inna kieszeń po prostu na to, wiesz?
O, no piękne.
O.
Monetka. A co to za monetka?
Tak. Ale jakieś chyba dziesięć fenioli.
Nice.
No i to wszystko, no i ptasie obrączki.
Fajnie, fajnie pokażę. Okej. Okay. No dużo ich jest.
No, to jest jakiś jastrząb.
Tym razem ptasich obrączek dużo. Ostatnio było dużo blaszek z żywicy.
No.
Okej, Natka coś kopie. Idziemy do Natki teraz. Dobra.
Idziemy do nas.
Taki oto las.
O. Tam czasem niemieckie depozyty są właśnie pod korzeniami przy drzewach. Tam sztabki złota, obrączki złote. O, a. <laughs> O, ej, masz? Co to? O, spoko.
Tak, głębokie było.
<laughs> Taki detektor zniechęcony. <laughs> Matka znalazła coś ciekawego.
O.
Patyną pokryte. Może być stare.
No, zobaczymy. Super. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Teraz Ala kopie.
Czekaj, bo tu się złamie zaraz ta.
One... Nie, ona się nie złamie, spokojnie. Kopiemy, kopiemy. Ugh.
Korzenie. Jak nic, albo kamienie.
Gorzej.
Korzenie, kamienie. O, jak nic, korzeniska.
Dobra, sprawdźmy.
Sprawdzimy. To jeszcze tam jest coś. Może pinem spróbujemy. Może jeszcze tu.
Dobra, proszę. Hmm.
Może być grot.
Mm, raczej nie.
Nie?
Nie wiem. Ale raczej dosyć głęboko było w takiej glince, nie?
To wie. Mhm. Ej, pokaż.
Taki bekon.
Tomuś, Tomuś znalazł taki oto ładny guziczek.
Odznaka.
Wpinka jakaś rosyjska wydaje się.
O, ciekawe.
No i monetki.
Pieniążki.
I monetki.
Proszę, pięknie.
Kasa.
Super.
I ja tu mam <coughs>
Jest kasa.
Jest kasa.
Jesteśmy zarobieni.
Hajs się zgadza.
<laughs> Można iść do Biedry.
Może iść do Biedry, po, po browarka.
ja mam taki fajny, dziwny guziczek napompowany.
Mhm.
No, zobaczcie, tu jest dziurka. I Tomek też ma, tylko że Tomek, pokaż tego dużego guzika.
No większy, ale też z taką dziurką od spodu.
Ale też, też, taki nap, też napompowany.
Tam dwie dziurki.
O.
Mhm.
Aha.
No, ładne, takie grzybki.
Taki grubasek, o. No. I co tu dalej wyszło jeszcze? Co my tu mamy? O.
Monetka.
Weimar. Proszę, złoto Weimaru jest.
Jest monetka. Złoto Weimaru.
Kłódka do lasu.
O, super.
Krótka do lasu.
O, porządna. My łańcuch znalazłyśmy taki wielki.
Ale ona jeszcze chodzi, zobacz.
Teraz jest nas, następny guzi, guziczek.
O, super.
Mhm.
Nie ma zdobień żadnych, no ale, ale jest.
Mhm. Mhm.
Później jest Następna monetka.
O.
Jeden fenol Prusy.
Pięknie.
No i to by było na tyle na razie.
No i super.
Także hmm.
Piękne znaleziska.
Jest fajnie. Szukamy dalej. Nara.
Smacznego.
Zupka, dziękujemy.
Smacznego.
Pyszna zupcia.
O, no na pewno. A jaka zupa?
Żurek.
Żurek. Mm.
Chodzi, że to żurek z jajkiem jest.
Super. Żurek i kiełbasa. Nice.
A teraz mamy, słuchajcie,
Buzia mnie też tak.
Ro rogi ucina.
Tabliczkę będzie widać, ale...
sesję zdjęciową z Leszym. Z naszym ulubionym bóstwem. O, chłopaki.
Leszcz z leszem.
<laughs> Z Leszem.
Kolejny model do fotografowania.
Do kolekcji.
Jedyne pięćset złotych zdjęcie.
Tak, tak, tak.
Idziemy właśnie zobaczyć zamek w Bolkowie. Wspinamy się troszkę.
Paweł siada na tronie.
Powiem wam, że mam kurwa wielki stres.
Czekaj, bo ja nagrywam, a ty przeklinasz.
I uwaga, uwaga, uwaga.
O!
<laughs> Jesteś królem. Tron kasztelana.
Ale czekaj, no czekaj, dawaj.
Nie, to
To nie jest tak
Wkładaj.
jest stres.
hop siup.
Czekaj, co ty? Jak ma być oryginalny, to oryginalny.
Jezu, uwaga na... Masakra.
Ale opiepiłeś. Boli?
Nie, łaskocze.
No wsadzaj, wsadzaj.
Nie, nie rób tego.
Jeszcze do góry trochę. Do góry, do góry.
Nie, nie, nie.
Nie do góry, na dół trzeba.
Także wszyscy członkowie traktowani są u nas jakby bardzo tak delikatnie, prawda?
Mógłbym coś dostać na znieczulenie?
Piotr też przeskrobie.
Zapraszamy do nas.
Tutaj źle się zachowa, to jest taka kara.
O, zemsta za wszystkie grzechy. Masz łaskotki?
Paweł nie, nie opłacił składki i tak
Masz łaskotki?
O nie!
się za to, i taka jest kara za to.
Ty, pod bloku mi sobie.
Dokładnie.
Nice.
Dwunasta?
Aha.
Fajnie.
Taki, taki, taki rycerskie takie.
No, no, no. No fajnie, że tak mają taki hejnał swój.
No.
No.
Super.
Właśnie podaj rękę, zejdźmy jak.
A w Będzinie też było dwunasta.
Ja.
Yy, co jest?
Też tu w Będzinie.
A, okej.
O, już tam Deutschland.
Jesteśmy w Bolkowie, około niedaleko rynku i tutaj znaleźliśmy taki ładny krzyżyk. <laughs> No nie mogę, no.
Znaleźliśmy po długich poszukiwaniach krzyżyk. Podobno jest to miejsce, gdzie zginął ostatni templariusz. Tak mówią przynajmniej takie legendy miejskie. Nie jest to do końca taki krzyż templariuszy, no ale takie legendy miejskie zasłyszeliśmy, więc postanowiliśmy do tego miejsca dotrzeć. Także chyba znaleźliśmy, ale tak nie wiemy.
Nie wiemy.
Nie wiemy. Już chyba nie będziemy dalej szukać.
Nie wiem, zobaczymy jeszcze, może, może uda nam się znaleźć ten krzyżyk, ale jak...
Ale już szukamy długo i...
Szukaliśmy.
Marcin ma czas do osiemnastej, także będzie szukał.
Tak.
Ja, bo na dwudziestą muszę być na tańcu z gwiazdami.